Każdy z nas pragnie widzieć życie klarownie, a często nasze postrzeganie jest takie zamulone, za mgłą i nie widzimy rzeczy w ostrych jakościach tego, jakie one naprawdę są. Z czym to jest związane? Tak bardzo prosto ujmując, chodzi o fale mózgowe. To jest tak, że my jesteśmy poddawani w życiu różnym sytuacjom, które są stresogenne. One wywołują w nas różnego rodzaju reakcje. Im więcej kortyzolu, tego hormonu stresu, im więcej adrenaliny, tym więcej jest przeważająca ilość fal mózgowych, które nazywają się beta. To jest pewna częstotliwość naszego funkcjonowania, naszego umysłu fizycznego. I im bardziej jest ta fala mózgowa taka wyższa beta, to jest bardzo odpowiadające temu, że jesteśmy w stresie, w napięciu, w zacisku. W takich warunkach postrzeganie jest nasze bardzo, bardzo zamulone, za mgłą. Nie widzimy rzeczy i tak można powiedzieć dokładnie. W swoim chaosie myślowym my często próbujemy pewne rzeczy podczas stresu rozwiązywać i to idzie tak kulejąco. Więc bardzo warto zwrócić uwagę na to, jak ważne jest w naszym życiu, można powiedzieć, rozwijanie umiejętności relaksowania się. Bo kiedy my uspokajamy się, już nie mówiąc o oddechu, kiedy jest stres, kiedy są fale beta, ten nasz oddech przyspiesza, staje się płytszy. To są takie czynniki, które bardzo jasno obrazują zacisk w naszym ciele. I kiedy rozwijamy umiejętność relaksowania, to rozwijamy też umiejętność zmieniania fal mózgowych. Zmieniamy falę beta na falę alfa. Alfa to są takie fale, które są takim pomostem do tego, żeby właśnie klaryfikować, wyklarować przestrzeń w swym postrzeganiu. To znaczy wyklarować swoje postrzeganie tej przestrzeni, która jest jaka jest. Wtedy zaczynamy widzieć o wiele głębiej, wyraźniej. Można powiedzieć, że nasze chaotyczne myśli się wyciszają, uspokajają i zaczynamy być bardziej skupieni. Kolejnym, można powiedzieć, zakresem wibracyjnym fal mózgowych jest Stan theta. Jeszcze bardziej wtedy nasz sposób patrzenia, postrzegania, percepcji się wyostrza, klaryfikuje, bardzo się tak klaruje. I co jest ciekawe, że wtedy można to przyrównać do takiego sfokusowania. Ten chaos myślowy, można powiedzieć, się uspokaja w stresie i my możemy widzieć rzeczy o wiele głębiej, przejrzyściej i sposób do nich podejścia może być bardziej świadomy, gdzie takie podejście przynosi nam lepsze, efektywniejsze rozwiązywanie różnych kwestii, które nas spotykają. To jest niesamowite, że tak naprawdę, gdy zastanowimy się nad tym w kontekście tego naszego relaksu, tej umiejętności relaksowania się, to od razu to nas zabiera do tego, że nasze fale mózgowe zmieniają się. My cały czas funkcjonujemy, można powiedzieć tak, że w tym naszym umyśle fizycznym są różnego rodzaju fale. Są gamma, beta, alfa, teta, gamma, delta. I co jest ciekawe, one są w różnych zakresach. Kiedy jesteśmy w stresie, tych fal beta jest najwięcej. Alfa i teta jest o wiele mniej. I warto na to zwrócić uwagę. Zwrócić uwagę na swój oddech, na swoje ciało, czy się zaciska, czy się rozluźnia. I można powiedzieć, codziennie rozwijać umiejętność relaksowania się. Zatrzymanie, skupienie się na oddechu, spowolnienie oddechu, wydłużenie go. Od razu sprawia, że nasz poziom stresu spada, kortyzol spada. Zaczynamy po prostu inaczej funkcjonować i inaczej percepować rzeczywistość wokół siebie. Więc tak naprawdę, jakbym miał powiedzieć, to fundamentem dla naszego funkcjonowania jest umiejętność relaksowania. To już mówiłem nie raz, ale warto o tym przypominać, że możemy robić różne rzeczy, różne działania podejmować, różne techniki stosować, ale na nic się one nam zdadzą, jeżeli nie mamy rozwiniętej umiejętności relaksowania w sobie. Więc to tak naprawdę sprowadza się do tego, że im bardziej my jesteśmy zrelaksowani, im bardziej wtedy jest nasz umysł uspokojony, nie jest taki paplający, nie jest taki ściągający różne kolejne myśli, ten natłok myśli jest po prostu męczący. To jest fantastyczna sugestia dla tych, którzy mają taki mętlik w głowie cały czas.
Zatrzymaj się i rozwijaj umiejętność relaksowania. Bo kiedy zmieniamy fale mózgowe na alfa i teta, to uruchamiamy możliwości o wiele głębsze, większe do tego, by, można powiedzieć, to życie przeżywać w sposób świadomy. A zarazem budzą się różnego rodzaju nasze zdolności kreowania. I warto o tym pamiętać. Warto o tym pamiętać, bo jesteśmy kreatorami. I kiedy zaczynamy działać z pozycji fal mózgowych alfa, teta, to nasz sposób działania jest o wiele bardziej sfokusowany, wyklarowany, w takiej świadomości wiem, czego chcę, wiem, jak się chcę przejawić. Następnym takim narzędziem do tego wszystkiego jest wyobraźnia, bo tak naprawdę to, co sobie wyobrazimy, a to, co dzieje się, można powiedzieć, w realnym świecie, tak w cudzysłowie, to może przynieść nam podobne rezultaty w naszym integrowaniu, harmonizowaniu się. Więc jak fajnie jest zatrzymać się, zamknąć oczy, oddechem się wyciszyć i no właśnie, wyobraźnią przywołać. Czy to uczucia, które nas harmonizują, czy to obrazy, które nas, można powiedzieć, otulają w tym, jak chcemy się przejawiać, co jest tak głęboko nasze. I to wszystko razem powoduje to, że my, gdy otworzymy te oczy, nasz sposób działania, sposób mówienia jest, można powiedzieć, sfokusowany. Tak, brakuje nam bardzo tego fokusu, tej klarowności. A przez różnego rodzaju działania, które są w stresie doświadczane, przeżywamy, że jest rodzaj takiego zamulenia, zamglenia w percebowaniu rzeczywistości. Tak więc takie proste. Kiedy masz dużo myśli, kiedy jesteś w jakimś pędzie, w stresie, zatrzymaj się poprzez oddech, skupienie się na oddechu. Oddychając, wydłużając oddech, Rozwijasz umiejętność relaksowania się, z każdym wydechem rozluźniając ciało. Wraz z tym pojawiają się inne fale, zwiększają się te fale alfa i teta potem w naszym funkcjonowaniu i nasza percepcja jest o wiele bardziej klarowniejsza. A wtedy nasze działanie jest o wiele bardziej osadzone, świadome w wybieraniu reakcji na to, co się dzieje wokół nas. Więc kiedy jest burza i tak naprawdę chcesz coś rozwiązać, to właśnie najlepszym sposobem jest nie bycie w tej burzy i próbowanie ogarnięcie tej rzeczywistości, ale zrobić kilka kroków w tył, zatrzymać się, wyciszyć się i spojrzeć na tą sytuację z większą klarownością i wtedy podjąć działanie. I to będzie o wiele bardziej przynoszące tobie zadowolenie takiego funkcjonowania w takiej świadomości i można powiedzieć, te owoce takiego funkcjonowania o wiele będą bardziej smaczne, soczyste, bo będą świadome. W stresie częstokroć my funkcjonujemy z automatyzmów. Uruchamiają się nasze różne programy, podprogramy z podświadomości, więc czas na to, by świadomie, szczęśliwie, w takiej pełni, w takiej klarowności funkcjonować. Najlepszego.